O nie, Luczek, musimy się ukryć, ale jesteśmy Smiling Critters!
O nie, czemu my tym jesteśmy? Dobra, dawaj, uciekamy!
Patrz, możemy się schować w taki czerwony kolor i wtedy nie będzie nas widać!
Ej, faktycznie, dobra, ale teraz musimy, ja w czarnym idę tam!
No nie, co to ma być? A zaraz, czy tam nie ma catnapa?
Aha, widzę was, wy jesteście moimi kolegami, zaraz was znajdę, Smiling Critters.
O nie, co to ma być? Czemu tu też jest catnap? To jest straszne! Luczek, gdzie ty jesteś? Ja się troszkę boję. My się musimy ukryć w kolor, który mamy napisany na górze. Ja mam na przykład taki czarny. O, zobacz, teraz mnie nie widać.
A ja mam zielony, widzisz to, Pimpek, jestem tutaj!
Ej, faktycznie, ty jesteś teraz zielonym Smiling Critters, ale dlaczego ja jestem takim Dog Dayem? Nie rozumiem tego, ale dobra, ukryjmy się. Tutaj jest poszukiwacz, który jest chyba zamrożony i nie, teraz nas szuka.
No nie, jeszcze CatNap, dobra, serio, to będzie mega przypałowe!
Masz rację, gdzie on jest? Ja tego catnapa na razie nie widzę, ale to jest straszne i w sobie czekaj, jak wejdę na inny kolor, ale to jest śmieszne. Teraz szybko muszę wejść na różowy.
No właśnie, Pimpek, trzeba szybko się dobrze kryć. O nie, Pimpek, serio, to jest mega ciężkie, ja idę gdzieś tam dalej!
No co ty robisz? Nie, przecież tam jest poszukiwacz! A my w ogóle jesteśmy w takim bardzo dziwnym miejscu. O nie, ten poszukiwacz mnie zaraz zobaczy. Nie ma szans. Uważaj, on chyba zaraz do ciebie pójdzie.
Patrz no, Pimpek, jestem tutaj, chodź, patrz, tutaj jest pełno kolorów!
No nie gadaj, ej Luczek, uciekaj, tam jest poszukiwacz! On cię zaraz znajdzie!
Widzę to, Pimpek, ale spokojnie, ja jestem ukryty!
Nie no, nie wytrzymam, została ostatnia sekunda i uwaga, mamy ten sam kolor, czyli różowy. A poszukiwacz cały czas się na mnie patrzy. No nie, mi się to bardzo nie podoba. Za to patrzcie, jak tutaj pójdziemy może z boku, to mnie w ogóle nie zobaczy i uwaga, jestem tutaj. Tu są jakieś różowe budki, ale śmiesznie.
A mnie goni, Pimpek, pomocy!
Nie, szybko ukryj się, ja cię kręcę, musisz wejść na jakiś kolor. Który kolor możesz się ukryć?
Jestem już, dobra, ukryłem się idealnie, zobacz!
Ja nie mogę, jak on cię nie widzi, ale zaraz mi się teraz skończył mój kolor i to jest czerwony. Ła, ja się muszę ukryć na dole.
Będziemy koło siebie, ale to jest ekstra, Pimpek. A co, gdyby pójść gdzieś tam dalej, tam jest jakaś huśtawka wielka.
Masz rację, ale ten poszukiwacz jest zbyt blisko. My nie możemy chyba sobie na to pozwolić. Albo wiesz co, dobra, niech ci będzie, ja stąd uciekam.
Tylko uważaj, bo on już zabił kogoś, ale dobra, w sumie biegnie w inną stronę. A o nie, on leci do ciebie!
Co ty mówisz? Szybko, ja stąd uciekam. Wow, on wchodzi gdzieś tam na górę i moim kolorem jest czerwony. To jest czerwony kolor, chwila, e, chyba się nie zamieniłem. O, o, to nie jest ten kolor.
Pimpek, ja idę za tobą, ale ja mam fioletowy, dawaj!
Ja nie mogę, mi się już zmienił i teraz mam kolor czarny. Ej, ten pilot jest czarny, tylko zaraz, czemu ja jestem na zielono? Nie, ja chcę być na czarno!
A ja, Pimpek, muszę fioletowy, widzisz go gdzieś? Pomóż mi!
Nie, Nigdzie nie widzę tego koloru, czekaj, ale za to widzę czarny. O tak, e, chwila, czemu to nie działa? No nie, tu są jakieś drzwi zbugowane, szybko, tu nie ma w ogóle czarnego koloru.
Dawaj tutaj, Pimpek, tak, ty stań na tym, a ja pójdę patrz koło tego wielkiego typka.
Masz rację, ale to jest wielki fioletowy potworek. No nie wytrzymam, a ja jestem taki czarny. Ja nie mogę, chyba na razie nam się udało. Luczek, jesteśmy mega mistrzami wchowanego, tylko uważaj. Tutaj gdzieś jest ten poszukiwacz i dlaczego tutaj jest osoba, która w ogóle się nie rusza?
Nie wiem, Pimpek, to jest serio mega dziwne, tylko mi nie zalicza chyba tego koloru, widzisz to?
Co to ma być? Ja też tak miałem, wiesz co, ale tu jest poszukiwacz, uważaj!
O nie, on może mnie zobaczyć, czekaj chwilę, idę tutaj, uff, ej, chyba to działa.
Ja nie mogę, on cię nie zauważył, a wiesz jak on był blisko mnie? Ja byłem tutaj na tej oponie i na szczęście mnie nie zobaczył, ale może mnie sprawdzić w każdej sekundzie.
O tak, i zaraz będzie gdzieś tutaj katnap, no nie, dobra, szybko uciekamy.
Dobra, wiesz co, trudno, ja tutaj idę, nie złapiesz mnie, o, o, czekaj, nie, on do nas idzie!
Ej, faktycznie nie, Pimpek, on chyba mnie zje, ja nie mam tego koloru.
Szybko uciekaj, a Luczek, ty zginąłeś, no nie, a ten czerwony, on do mnie idzie, ale zostało pięć sekund, nie, nie zdążysz, szybko, ja uciekam!
Wygraj to, Pimpek, i tak!
No jak wam się udało ukryć? No nie, dobra, wiecie co, ale teraz na pewno nie dacie rady.
Jak to katnapie? I zaraz, dlaczego ja jestem innym Smiling Critters? Ty też jesteś taką świnką!
Ej, faktycznie, dobra, to będzie serio mega ciężkie.
Nie dacie rady, hehehe, złapię was!
Wow, gdzie my teraz jesteśmy, Luczek? No nie gadaj, teraz znowu jest bardzo dużo poszukiwaczy i jesteśmy na jakiejś strasznej mapie!
Faktycznie musimy się ukryć, ja mam kolor czarny.
Ja mam niestety, albo w sumie na szczęście taki kolor niebieski. Patrz, ukryłem się tutaj przy tym kubku, a ty?
Ja muszę kolor czarny, patrz, tutaj w tym miejscu jest.
Ja nie mogę i jestem takim słonikiem. Ej, jak to się stało? Dlaczego my jesteśmy innymi Smiling Critters?
No właśnie, coś nas zamieniło i chwilę chyba są poszukiwacze, tam jest katnap.
No nie gadaj, co? Katnap nas szuka, naprawdę? Co to ma być? No nie, to będzie straszne!
Faktycznie on tutaj idzie, o, o, Pimpek, nie ruszaj się.
Co się dzieje? Dlaczego to jest faktycznie Katnap? O, o, co mu się stało? On kogoś znalazł i chwila, czy on przypadkiem widzi mnie? Nie, nie zobaczył mnie, ale było tak blisko.
Uważaj, Pimpek, dobra, gdzie ty jesteś?
Ja jestem tutaj na górze, ty się ukrywałeś na tym czarnym kolorze i ja właśnie tutaj byłem, a ty spadłeś i jak on cię nie złapał?
Nie wiem, Pimpek, ale muszę znaleźć żółty, tylko to jest serio mega ciężkie.
Tutaj jest żółty, chodź za mną, nie, co ty zrobiłeś? Czemu ty zleciałeś? O, o, ciebie teraz goni Katnap!
O nie, ja chcę iść na ser, Pimpek, czemu on się nie zalicza?
Ja się tak boję i on chyba idzie do ciebie, masz przewalone, uciekaj stąd!
No nie, ja jestem na żółtym, chwilę, on chyba nie działa.
Ja nie mogę, ja muszę być na takim różowym, ale wiesz co, pójdę gdzieś indziej. Ej, czekaj, czy ciebie tam przypadkiem nie goni Katnap?
Ja uciekłem, zobacz, jestem koło kuchni, widzisz to?
Widzę cię, poczekaj, ja może pójdę za tobą, tylko potrzebuję koloru różowego. Za trzydzieści sekund on się zmieni. No nie, chyba widzę tego Katnapa.
No nie, serio, to jest serio mega ciężkie, dobra, może mi się uda, udało mi się.
Ja Nie mogę, widzę cię tam, o matko, idę za tobą szybko, proszę dajcie mi jakiś dobry kolor, tak żeby katnap mnie nie zobaczył. Może czerwony, co wy na to?
Dobra, gdzie ty jesteś, Pimpek? Ja jestem na górze przy zlewie.
Patrz, ja też jestem tutaj gdzieś na górze i akurat kiedy poprosiłem o kolor czerwony, to go właśnie dostałem. Chwila, gdzie ty jesteś przy zlewie? Widzę cię, ja jestem tutaj też przy zlewie.
Faktycznie, dobra, akurat na szczęście tutaj jest kolor żółty, zobacz to.
A ja wezmę sobie tutaj, wejdę do koloru czerwonego, ale mamy farta, no nie mogę, ten katnap prawie by mnie znalazł, tylko chwila, gdzie on tutaj jest?
Ja mam, Pimpek, patrz, kolor taki e, tęczowy, widzisz?
Co to ma być? Ale to jest super kolor, no nie, też chcę być do takiego koloru, ale zaraz, ja mam taki kolor jasno-niebieski. Ła, patrz na mnie, jestem teraz w zlewie.
Faktycznie i na szczęście nie ma tutaj poszukiwaczy, patrz, jakie to są słabiaki, mogli mnie złapać.
Masz rację, wiesz co, ja bym poszukał tego katnapa, gdzie on jest i co on robi. Na szczęście na razie go tutaj nigdzie nie ma. Chodź tutaj, katnapie, na pewno nas nie złapiesz.
O nie, Pimpek, a wiesz może, gdzie jest kolor czerwony, bo muszę się tu ukryć.
Patrz, tutaj jest strasznie dużo koloru czerwonego, na przykład właśnie ten talerzyk, widzisz to? Ja też się mogę teraz ukryć, haha.
Dobra, to jest serio mega fajne, dobra, i tutaj nie ma poszukiwaczy, oni gdzieś dalej są na innej stronie mapy.
Masz rację, ale nam się udało, ja nie mogę, a ta mapa jest taka duża i zostało nam trzydzieści sekund, nie wierzę w to, dobra, szybko, ja idę tutaj i patrz, tu jest karton mleka czerwony, może go dotknę i wtedy będę czerwoniusi.
Faktycznie, dobra, idę za tobą, Pimpek, tylko uważaj, tutaj może przyjść zaraz poszukiwacz.
No masz rację, ten katnap może być wszędzie, ale spokojnie, jak na razie ja się dosyć dobrze ukrywam, nie wiem jak ty, e, widzę tego katnapa, on jest po drugiej stronie!
On chyba nas szuka, Pimpek, ale zobacz, ja mam mega kryjówkę, patrz to, jeszcze to jest mój kolor.
No co to ma być? Naprawdę ty się ukryłeś jako tutaj w tym kubku? O nie, zaraz, gdzie on jest? Ja go zgubiłem. On jest tutaj na dole! On mnie chce znaleźć!
Faktycznie, zobacz, haha, ale wygraliśmy.
O nie, zaraz, co mi się stało? Teraz jestem poszukiwaczem, a ty jesteś tutaj!
Pimpek, czemu ty się nie ruszasz? Jesteś taki dziwny, jakbyś miał szukać mnie.
No tak, bo zaraz cię znajdę! Masz dwadzieścia sekund! Błahaha, ukryj się!
Nie, szybko idę się ukryć. O nie, dobra, nie możesz mnie znaleźć.
Widzę cię, zaraz cię rozwalę! A tutaj też jest jakaś inna osoba i ja będę o wiele szybszy od ciebie, tylko ty będziesz mógł się ukryć w kolorach.
O ja, dobra, muszę się szybko ukryć, Pimpek, co ci się stało?
A masz, dobra, rozwalam tą jedną osobę i cyk, jest zniszczona, ale zaraz, ja tutaj nikogo nie widzę, no chyba że tam ktoś jest, e, on zniknął.
Dobra, możemy się ukrywać, a ty nas nie widzisz, ja cię widzę.
No nie gadaj, dobra, poczekaj, widzę tutaj jedną osobę, a druga, okej, ucieka tutaj do rogu mapy, nie uda wam się uciec. Ej, widziałem tutaj kogoś, chodź tutaj.
Nie, czemu ty ją zabiłeś?
O tak, jedna osoba jest rozwalona, teraz jeszcze jedna, ona się gdzieś ukryła tutaj z tyłu i zaraz widzę tutaj żółty kolor, chodź tutaj, ma, idę cię znaleźć.
Ej, dobra, Pimpek, a mnie na pewno nie znajdziesz. Zobacz, widzisz mnie?
Czekaj sekundkę, ja muszę najpierw ją zdobyć i... A, masz, pięknie, zaraz widzę cię, ty jesteś tam daleko, po drugiej stronie mapy.
Nie no, co ty, Pimpek, tam mnie wcale nie ma!
No jak to nie widziałem cię, teraz mi nie uciekniesz, ale zaraz, najpierw tutaj zobaczyłem jakąś osobę, która ma czerwony kolor. Mahaha, chodź tutaj.
Nie no, zostaw je, Pimpek, czemu ty wszystkich chcesz powywalać?
O tak, jedna osoba zabita i druga też. Ich kolor był nieprawidłowy. Oni myśleli, że się ukryli, ale im się już zmienił kolor. I teraz uwaga, idę ciebie znaleźć.
Nie no, Pimpek, nie rób tego, sorry, bądźmy kolegami.
Gdzie ty tutaj jesteś? Chwila, ej, widzę cię. Jesteś tutaj na górze przy tablicy. Czy ty naprawdę masz dobry kolor?
No nie no, Pimpek, co ty, zostaw mnie, proszę!
Zaraz cię znajdę. Ile zostało osób? Chyba z trzy. Mwahaha, chodź tutaj. Gdzie ty jesteś? Ty gdzieś mi zniknąłeś.
No właśnie, Pimpek, nie ma mnie wcale!
Ja nie mogę, dobra, ty się gdzieś ukryłeś w jakimś kolorze. Poczekaj sekundkę, ja zaraz ciebie znajdę, tylko zostało nam półtorej minuty, to strasznie mało.
Patrz to, Pimpek, gdzie jestem na samej górze, <laughs> hahaha!
Jak to na samej górze? Ej, widzę cię, ty głupia świnko, chodź tutaj, zaraz cię dopadnę. Zaraz, jak ty tutaj weszłeś? Chyba się domyślam, poszedłeś tutaj po drabince i teraz przeszłeś na górę. No dobra, chodź tutaj.
Nie uda ci się wejść, to jest takie ciężkie, mi to tak dużo zajęło.
No co? Poczekaj chwilę, w tym miejscu i zaraz ja tutaj wchodzę. E, zaraz nie, spadłem. No chodź tu, świnko, co ty robisz?
<laughs> To jest takie śmieszne, nie uda ci się. O, o, zostaw mnie!
Chodź tutaj, o tak, mam cię, zaraz cię złapię, żaden kolor ci nie pomoże.
Nie no, poczekaj, Pimpek, możemy się dogadać jeszcze!
Nieprawda, nie dogadamy się. Jaki masz teraz kolor? Ty chyba jesteś jedyny, który tutaj został.
Ja mam czarny, tak!
Zaraz, jak to czarny, ale ty zniknąłeś i byłeś gdzieś tutaj. Czy ty miałeś kolor zielony? Ty mnie oszukałeś!
Nie no, Pimpek, miałem kolor czarny, tak, szukaj mnie przy czarnym!
Co ty mówisz? Zaraz, czekaj, może byłeś gdzieś tutaj, ale nigdzie cię nie widzę. Nie no, zgubiłem cię, a zostało tylko trzydzieści sekund!
Patrz to, Pimpek, jestem tutaj na górze, <laughs> haha!
No wiedziałem, ty miałeś kolor zielony, chodź tutaj, muszę cię znaleźć, zostało dwadzieścia sekund, ty jesteś gdzieś tutaj, dobra. Nie uda ci się ukryć, dawaj, o, widzę cię!
O nie, dobra, muszę szybko ukryć, gdzie ja mogę iść? Dobra, wskakuję tutaj!
Co to ma być? Wiedziałem, że ci się skończył kolor, masz dziesięć sekund, tak, jestem tak blisko i zniknąłeś, co?
Haha! O tak, ukryłem się, Pimpek, nie znajdziesz mnie, nie jestem taki łatwy, joho, nie!
I zaraz czekaj, czy ja cię rozwaliłem, ale to było mocne!
No nie, Pimpek, ty mnie zapałeś w ostatniej sekundzie, dlaczego?